No jeszcze dzień dobry. Chciałem powiedzieć, że tutaj balony, jeszcze nie wiadomo jakie to balony. Chciałem po- powiedzieć, że właśnie w radiu słyszałem i przyglądałem w internecie, że wiatrzno y, jechał, była burza, była wichura, teraz niedawno właśnie te grzmoty takie były i jechał, jechał sobie furman, furmanką i koń z koniem i ciągnął całe te i obok naprzeciwko y, jechał tylko w kasku, bo zaczęło wiać z każdej strony i była burza, pioruny i a najgorzej, że to nie wiadomo, w radiu tak powiedzieli i w, piszą w internecie, że po prostu furman jak jechał, guma pękła. Tylko jeszcze nie wiadomo jaka guma pękła. I po prostu jest bieda. I powiedzieli, że wiózł tyle ser- serwatki,
Maślanki. Maślanki.
serwatki, maślanki. Czy to nie wiem, dokładnie to nie usłyszałem tam, że na, na stare pieniądze dwieście tysięcy złotych. I wiadomo, nie wiadomo, teraz tam y, końmi, czy... A najgorzej, teraz jak to pozbierać tą serwatkę. To straszna jest komedia. Po prostu to taka wichura teraz była tam? To ja nie wiem. A najgorzej, że walnęli,
Do Katowic nocą jeszcze za dnia do Kleosina.
walnęli
A przy okazji tego utworu i grillujących Kleosiny jeszcze jedne specjalne pozdrowienia.
krowę.
Będą to wyjątkowe pozdrowienia dla państwa Kowalczuk i Dolińskich z Siemian całego Radia J
Ciemną krowę. Siwą, ciemną, siwą krowę.
Czerwone gitary pojawią na naszej antenie, aby umilić popołudniowy niedzielny czas.
I teraz ogółem walnęli, w stodole ona była. Jak wichura była. Podjechali traktorem i wozem, walnęli krowę i są teraz Podejrzani i poszukiwani Zenek Ostra. To nie wiadomo, czy go zna znajdą. Szybko oni się spłynęli. Co to ja nie wiem będzie, co to się dzieje? Taka błyskawica? To wszystko ogółem właśnie teraz w radyjko sobie wszystko, o. Czy będziesz mnie chciała? Tararara. O, już bolanami strzelają. Poszedł mi. No, już. Dobra, dziękuję.